Witajcie na tym kanale. Chciałam się z Wami podzielić trzema przepisami. Na sałatkę owocową z żurawiną, na pyszny syrop do herbaty i na ciasteczka, które się nazywają kokosankami. Zapraszam Was teraz bardzo serdecznie do oglądania i mam nadzieję, że Wam się filmik spodoba. W dniu, w którym nagrywałam ten filmik, było bardzo wietrznie akurat i postanowiłam taki mały widoczek z okna Wam pokazać um, jako przerywnik. Natomiast jeśli chodzi o sałatkę owocową, no to ja oczywiście bardzo uwielbiam wszelkie sałatki owocowe i postanowiłam tym razem przygotować taką z bananem, z kiwi, z pomarańczą. I tutaj owoce sobie obieram, najpierw dokładnie myję, później właśnie obieram i później kroję na kawałeczki. Wsypuję do miseczki i polewam jogurtem naturalnym, a następnie posypuję żurawiną. Sami chyba przyznacie, że przepis jest naprawdę banalny i każdy będzie potrafił coś takiego przygotować, a dodatkowo taka sałatka jest bardzo zdrowa. No a tutaj już wcinam moją sałatkę i musicie mi uwierzyć na słowo, że była naprawdę prze, przepyszna. Wieczorem zauważyłam, że skończył mi się syrop do herbaty. Postanowiłam więc przygotować nowy i potrzebne mi było oczywiście jedna pomarańcza, jedna cytryna. Owoce pokroiłam w plasterki i następnie jeszcze na drobniejsze kawałki, tak żeby się zmieściło do mojego słoiczka. Posypywałam je cukrem i tak układałam na przemian, jak widać tutaj na filmiku. Zamiast cukru możecie oczywiście dać miód i możecie tutaj jeszcze wykorzystać jakieś inne dodatki, na przykład imbir, goździki, też się świetnie sprawdzą. Ja akurat robię taką podstawową wersję. Możecie też dodać miętę na przykład. I taki syrop przechowuję w lodówce. Myślę, że tak do tygodnia. U mnie zazwyczaj szybciej schodzi, także myślę, że, że u Was też ym, tak będzie. Ale warto takie coś mieć ym, do herbaty na szybko.
W tłusty czwartek skusiłam się na to, żeby przygotować samodzielnie pączki. Wyszły oczywiście rewelacyjnie, no ale zostało mi po nich białka. I tak zastanawiałam się, co z nimi zrobić. I znalazłam w internecie fajny przepis na takie ciasteczka kokosanki. I tutaj właśnie pokażę Wam, jakie przygotowałam. Zerknijcie sobie, bo udostępnię tutaj listę składników, które będą potrzebne. I tutaj na początku miksuję właśnie białka. Dodaję troszeczkę do nich soli, dosłownie szczyptę, i dodaję cukier partiami powoli i miksuję cały czas. I następnie dodaję wiórki kokosowe, mieszam, nakładam na blaszkę porcję ciasteczek łyżką zwykłą stołową. I jak już wszystkie nałożę, to wkładam do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na mniej więcej piętnaście dwadzieścia minut. Trzeba obserwować, jak zrobią się rumiane, to wtedy wyciągamy. No i przekładam sobie do miseczki i mogę sobie właśnie tutaj już można spróbować. I oczywiście to zrobiłam. Wyszły bardzo smaczne, także dlatego też postanowiłam się z Wami tym przepisem podzielić. I to już wszystko, co dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I do zobaczenia do kolejnego filmiku.